Pani Kotula powinna zostać usunięta z polskiego rządu razem z tym całym swoim Ministerstwem do Spraw Równości. Musimy sobie powiedzieć to wprost. Donald Tusk jest najgorszym premierem w historii Polski i to nie jest przesada.
Witajcie, moi kochani, na naszym kanale. Ewa Zajączkowska-Hernik, europosłanka Konfederacji. Znana jest ze swoich ciętych, krytycznych wypowiedzi wobec swoich politycznych przeciwników. Niedawno choćby podsumowała ostatnie wpadki rządu na Platformie X. Ostro dostało się tam samemu Donaldowi Tuskowi, ale też Rafałowi Trzaskowskiemu oraz Barbarze Nowackiej. Ewa Zajączkowska napisała: podsumowanie ostatnich dni w politycznym kociołku. Gotowi? Zapnijcie pasy, bo działo się. W osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu Auschwitz-Birkenau minister edukacji Barbara Nowacka postanowiła edukować Polaków kłamstwem historycznym o obozach budowanych przez polskich nazistów. Te antypolskie bzdury próbowano tłumaczyć przejęzyczeniem, ale problem w tym, że pani minister wszystko czytała z kartki. Dymisji brak, bo plucie na Polskę jest w tym rządzie tolerowane. Po tym, jak złożyliśmy w Sejmie projekt ustawy ograniczający osiemset plus, postanowiliśmy pójść za ciosem i złożyliśmy kolejny projekt. Koniec z uprzywilejowaniem Ukraińców w ochronie zdrowia. Polacy, aby korzystać z opieki medycznej, muszą być ubezpieczeni. Najczęściej odprowadzają składkę zdrowotną, a gdy nie pracują, muszą zarejestrować się w Powiatowym Urzędzie Pracy. Ukraińcy od blisko trzech lat mają to za darmo, zasadniczo bez żadnych wymagań. Tęczowy Rafał i jego szef Donald powinni to poprzeć bez problemu, prawda? W tym czasie, za oceanem, Donald Trump pokazuje naszemu nieszczęsnemu Donaldowi, że można błyskawicznie realizować obietnice wyborcze i nie okłamywać obywateli. Od momentu zaprzysiężenia między innymi wycofał U S A z paryskiego porozumienia klimatycznego i ogłosił odwrót od Zielonego Ładu, następnie wycofał się z W H O, zakazał operacji transseksualnych u nieletnich oraz rozpoczął deportację nielegalnych imigrantów. Takiej polityki chcemy w Polsce. Tymczasem polski Donald został ośmieszony nawet przez Komisję Europejską, która odpowiadając na pytanie naszego europosła Marcina Sypniewskiego ujawniła, że Tusk okłamuje Polaków w sprawie paktu migracyjnego. Polska nie będzie zwolniona z mechanizmu solidarności i wbrew temu, co opowiada premier, mamy przyjmować migrantów albo płacić kary.
Tusk oszukał obywateli. Nowe nie znałam. Ale uwaga, na koniec dobra informacja. Poparcie dla rządu Tuska jest najniższe od początku kadencji. Według ostatniego badania już pięćdziesiąt pięć procent Polaków źle ocenia działania obozu władzy. Uśmiechnięta koalicjo proponuje jeszcze więcej kłamstw, zadłużania państwa, rekordowego deficytu, klimatycznych wariactw, podwyżek opłat i działania na rzecz obcych interesów, a wtedy to ludzie sami wywiozą was na taczkach. Czego sobie i wam, drodzy rodacy, z całego serca życzę. Jednak Ewa Zajączkowska-Hernik na tym nie poprzestała. Dołożyła jeszcze Donaldowi Tuskowi w krótkim nagraniu. W nim przypomniała premierowi jego dawne przewinienia z czasów, kiedy był jeszcze szefem Rady Europejskiej. Szczególnie to, co robił ramię w ramię z byłą kanclerz Niemiec Angelą Merkel.
Musimy sobie powiedzieć to wprost. Donald Tusk jest najgorszym premierem w historii Polski i to nie jest przesada. Kłamie po prostu bez mrugnięcia okiem, kłamie jak z nut. Gwarantuje, że Europa będzie bezpieczna pod aż siedmioma względami na siedmiu płaszczyznach, tylko zapomina, że kiedy był szefem Rady Europejskiej na przykład, no to przecież zapraszał imigrantów do Europy razem z Angelą Merkel w czternastym i piętnastym roku, mówił, że sto tysięcy imigrantów musi być solidarnie rozdzielonych pomiędzy państwa członkowskie Unii Europejskiej, niezależnie od tego, czy ktoś tych imigrantów chce, czy nie. Europa ma z tym problem i musimy sobie z tym poradzić. To Donald Tusk przecież za czasów rządu Donalda Tuska powstał Nord Stream, to Donald Tusk był sympatykiem resetu z Rosją, takich, wie pan, cieplejszych relacji z Rosją, a teraz nagle jest wielkim rosyjskim przeciwnikiem. No i generalnie jak był tym szefem Rady Europejskiej, to nic mu kompletnie nie wyszło poza wyjściem Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. I taki był skutek jego, jego rządzenia.
Ewa Zajączkowska-Hernik opowiedziała również, co robi obecnie w Parlamencie Europejskim w ramach specjalnej grupy zajmującej się paktem migracyjnym. Zwróciła uwagę, że po wyborach można się spodziewać bardzo wielu rzeczy ze strony premiera, gdyż pakt migracyjny jest dość mało popularnym tematem w czasach kampanii wyborczej. Dlatego zapewne poczeka z decyzjami na czas, gdy wszystko mu już będzie wolno i nie będzie możliwości szybkiego rozliczenia przy urnie.
Ja jestem w takiej roboczej grupie dotyczącej paktu migracyjnego i proszę mi wierzyć, że polski rząd do tej pory nie dopełni formalności wymaganych z, w związku z implementacją paktu migracyjnego. Nam się tutaj mydli oczy, że nie będziemy musieli tego paktu w ogóle respektować, ponieważ przyjęliśmy mnóstwo uchodźców z Ukrainy. Tylko problem polega na tym, że unijni urzędnicy mówią coś zupełnie innego, że po pierwsze nie ma już absolutnie mowy o tym, żeby w jakikolwiek sposób pakt migracyjny zrewidować. No i jak sobie wchodzimy w różne dokumenty dotyczące paktu migracyjnego, no to okazuje się, że Polska po prostu pewnych dokumentów nie wysyła, będzie do tego zmuszona. Pewnie zrobi to po wyborach, bo to jest temat bardzo niepopularny dla obecnego rządu, więc czekam niecierpliwie, aż polski rząd wykaże się działaniami, do których został zobowiązany i wreszcie pokaże swoją prawdziwą twarz dotyczącą odnośnie paktu migracyjnego, bo Donald Tusk mówi, że jest przeciwnikiem migracji niekontrolowanej, a zaprasza migrantów do Europy razem z Angelą Merkel. Coś tu, panie redaktorze, nie gra, coś tu się nie klei.
Ale Ewa Zajączkowska nie dogryzała tylko Platformie Obywatelskiej. W końcu w ostatnim czasie Lewica także ma całe pasmo gaf. Szczególnie głośno było w końcu o dyplomie magisterskim minister równości Katarzyny Kotuli, która wprost okłamała swoich wyborców. Jako przedstawicielka Konfederacji, która mocno zwalcza lewicę, Ewa Zajączkowska musiała odnieść się także i do tej sytuacji. Oto jak pięknie zaorała lewicową minister.
Już wiecie co, wielka afera, że pani Kotula skłamała, bo że ma tytuł magistra, a ma tylko licencjat. Może ona po prostu nie obroniła magistra, bo myślała, że to jakiś facet, a przecież wiadomo, że feministki facetów nie obronią. Albo po prostu identyfikuje się jako magister. Przecież jej dyplom, jej sprawa. Tak jakby to ona jedyna w tym całym rządzie kłamała. Dajcie spokój. Tak na serio. Pani Kotula powinna zostać usunięta z polskiego rządu razem z tym całym swoim ministerstwem do spraw równości.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zgadzacie się z Ewą Zajączkowską-Hernik, czy rzeczywiście rząd Tuska zalicza ostatnio same wpadki i porażki? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.